Cześć, a dzisiaj korzystając z okazji, bo miałam właśnie na Instagramie taką ciekawą rozmowę, opowiem Wam o opcji wypełniania szkicem czy wypełniania złoceniami. Generalnie, żeby ploter wiedział, że ma wypełnić na przykład złoceniem daną literę czy kształt, to musi mieć specjalne linie, po których będzie się poruszał, po których to ostrze będzie wiedziało, że ma przejechać, bo standardowo litera w zwykłej czcionce ma po prostu O. No i teraz jeżeli chcemy wyzłocić na przykład taki napis, no to ploter wyzłoci nam tylko po tej czerwonej linii, a środki będziemy miały puste. Co zrobić, żeby ten napis był w całości złocony? No to wchodzimy sobie w opcję tutaj wypełnienia szkicem, zaznaczamy ten napis i wybieramy jedną z opcji. Jak widzicie, on się wtedy zakratkowuje. Jak ja tutaj przesunę tym suwaczkiem trochę bardziej w jedną stronę, to bardzo ładnie nam się tutaj ten napis domyka i teraz jest zbudowany z setek takich drobnych, malutkich kreseczek, więc ten ploter będzie przejeżdżał kreskę obok kreski, dzięki czemu wypełni nam środek takiego napisu. No i teraz kolejne pytanie, czy jeżeli kupimy wersję, wyższą wersję programu, czyli wersję Designer Edition, czy te wypełnienia będą jakoś lepsze? Już Wam pokażę, jak to wygląda w programie. W wersji Designer Panel szkicu wygląda w taki sposób, także mamy tu te wypełnienia nie będą lepsze, natomiast mamy ich więcej opcji, więcej możliwości. Możemy też zaznaczyć, jakie mają być krawędzie. Mamy też tutaj dużo więcej opcji konfiguracji, jak ta, te wypełnienie ma wyglądać. A z takich przydatnych lifehacków do złocenia czy do szkicowania bardzo dobrze sprawdzają się po prostu czcionki jednoliniowe pisane jednym ciągiem. Wtedy nie musimy kombinować tutaj z opcją wypełnienia ich środków, także warto sobie poszukać tego typu czcionek.